Chcesz umieć narysować Maszę z Maszy i Niedźwiedzia, ale nie podejrzewasz siebie o talent? Spokojnie pokażę Ci, jak to zrobić dosłownie w kilka minut, nawet jeśli twierdzisz, że nie potrafisz rysować. Zobacz, będzie Ci potrzebne kilka przyborów. Znaczy, potrzebujesz kilku przyborów. Na początek ołówek. Obojętnie jaki, i tak będziemy go ścierać, dlatego przyda nam się również gumka. Taka najzwyklejsza. Przydadzą się także kolory, które chcesz użyć do pokolorowania stroju naszej bohaterki oraz to już jest coś takiego dodatkowego, ciemny, czarny pisak. To może być flamaster, to może być pisak, obojętnie z jaką końcówką. Ważne, żeby to był ten pisak do zaznaczenia tych ciemniejszych linii. Wtedy po prostu nasze rysunki będą wyglądały po prostu tak estetyczniej, lepiej. I zobacz, zaczniemy, jak to w moich rysunkach bywa, od prostej figury. A tą prostą figurą będzie kwadrat. Narysuj proszę kwadrat, który wcale nie musi być bardzo równiutki. Bardziej chodzi o zaznaczenie zarysu tej figury, bo ona będzie naszą figurą bazową, dzięki której będziemy kreślić dalsze linie. Jak się pewnie domyślasz, ten kwadrat to będzie baza pod głowę, pod twarz Maszy. Mniej więcej w połowie tego kwadratu zaznacz sobie miejsce na nos oraz na oczy, a te oczy to będzie taka lekko przekręcona literka D do góry brzuszkiem, tak jakby była przesunięta o dziewięćdziesiąt stopni. A poniżej oczu dodaj szeroką literę U. To będzie jej uśmiech koniecznie z zaznaczonym tym właśnie białym ząbkiem. Kiedy mamy już zarys głowy, możemy pomyśleć także o kształcie policzków, czyli zobaczcie, doda, doda, dodaję literki C. I teraz tak, cztery trójkąty. Jeden trójkąt poniżej tego kwadratu i dwa trójkąty powyżej. Jeden taki płaski, a drugi troszkę ostrzejszy. Ten płaski trójkąt to będzie ten trójkąt nad grzywką, a ten wyższy to będzie trójkąt zaznaczający nam czubek, czubek głowy tejże bohaterki. Oczywiście będzie miała brwi, będzie miała wielkie oczy, jak na Maszę przystało, a oczy to po prostu podwójne literki C, albo możemy sobie wyobrazić takie ukryte kółka. I jesteśmy za połową, serio! <laughs> Zobacz, już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Skoro to będzie głowa, to pod głową jest miejsce na chustkę. Dodaję znowu prostokącik, mały prostokącik i dwa łuczki, które będą właśnie końcówkami związanej pod brodą chusty naszej małej rozrabiaki. Ten wyższy trójkącik będzie wyznaczał granicę chustki, którą Masza ma na głowę, na głowie, a ten niższy Hop. I hop, zobaczcie, przecinam ten trójkąt. Ten niższy trójkącik, tak jak mówiłam, to jest ten fragment nad grzywką. No i teraz sukienka. Co zrobić z sukienką? Jak ją zrobić? Wydłużyć, skrócić? Spokojnie. Jak narysujesz, tak będzie dobrze. Pamiętaj, że w rysowaniu nie chodzi o to, żeby być perfekcyjnym. Jeśli wybierasz się na kierunki takie artystyczne, ok, zadbaj o podstawy, naucz się podstawowych brył, światłocieni i tak dalej, perspektywy. Natomiast jeśli rysujesz na przykład dla swojego dziecka, dla swojego kuzyna, dla siebie, dla ozdoby, dla przyjemności, to dobrze, jeżeli będziesz rysował poprawnie, ale to nie jest warunek konieczny. Spokojnie rysuj tak, jak potrafisz i im mniej perfekcyjnie, tym lepiej, ponieważ nasze mózgi, to mówię Ci już jako psycholog, nasze mózgi lubią obrazy, które są nieperfekcyjne, lubią rzeczy niedoskonałe, także spokojnie rysuj tak, jak chcesz. Ja mam taką podpowiedź, że ta sukienka możesz zacząć tam mniej więcej, gdzie się kończy uśmiech. Czyli zaczynamy sukienkę od uśmiechu. Zaznaczam sobie te miejsca, gdzie jest uśmiech i ciągnę linię lekko rozszerzającą się do dołu. Drugi sposób jest taki, jeśli lubisz, jeśli lubisz takie właśnie matematyczne, równiutkie rzeczy, że taką długość, jak ma dolna krawędź naszego kwadratu, taką długość możesz przenieść też tutaj i wtedy lekko rozszerzającymi się liniami połączyć je ze sobą. Jak widzisz nogi, to po, po raz kolejny literki D, czyli robię hop, hop, dwa łuczki, łączę je ze sobą, dodaję podeszwy i zostają nam ręce. Nie lubimy rysować rąk, umówmy się, nie są to nasze ulubione części ciała do rysowania, dlatego możesz zrobić taki sprytny sposób, dodać po dwie literki C z każdej strony i wtedy nasza Masza będzie miała ręce schowane za sobą. Ale jeśli jesteś ambitny i chcesz zrobić coś więcej, to proponuję wyprostować jej ręce. I widzicie, teraz widzisz, teraz e, przydaje się nam gumka, bo możemy sobie tu dowolnie to zmieniać, jak tylko chcemy. E, możesz zrobić też proste kreseczki. I teraz uwaga, od środka mała literka U, duża literka U, mała literka U, duża literka U. Możemy dodać jej nawet rękawki. Tutaj w tych e, laleczkach nie zrobiłam tych rękawków, ale tutaj możemy dodać takie szersze troszkę rękawki jej stroju. I teraz, kiedy już wiemy mniej więcej, jakie będą linie, nasze linie takie podstawowe, poprawiamy ją je tym ciemniejszym markerem. Dlaczego? Dlatego, że już mam pewność, już wiem mniej więcej, jak chcę, żeby wyglądały te linie i wiem, z których zrezygnować, a które jednak zaznaczyć na ciemniejszy kolor. I następnym moim krokiem będzie ścieranie tych linii pomocniczych, tych linii ołówkowych. Jeśli rysujesz z dzieckiem, albo dla dziecka, albo właśnie z dzieckiem, to to jest idealny moment, żeby poprosić dziecko na przykład o powtórzenie tych linii albo o wybranie tych linii, które mm, ostatecznie zostaną w naszym rysunku. Druga rzecz, którą, w którą możesz zaangażować tutaj dziecko, jest taka, że dziecko może decydować, e, którą teraz część poprawiamy.
Czyli Ty rysujesz, ale dziecko prowadzi tak jakby Twoją linią. Kolejna rzecz to jest zapytanie na przykład naszego małego pomocnika. Ok, a w jakim kolorze będzie sukienka Maszy? A na przykład jakiego koloru Masza ma oczy? To też są świetne takie niuanse, które pozwalają naszym dzieciakom poczuć się wysłuchanymi, ważnymi, poczuć, że mają coś do powiedzenia w trakcie tego rysowania. Jeśli jesteś rodzicem albo nauczycielem i dzieciaki wręcz wymuszają już w tobie, na tobie takie rysowanie, pamiętaj, że ty nie jesteś po to, żeby spełniać oczekiwania dzieci. <laughs> O nie, o tym już robiłam kilka materiałów. Jesteś od tego, żeby inspirować swoje dziecko, żeby pokazywać, że tak się da, że tak można. Teraz ważnym elementem jest pozbycie się linii ołówkowych. Kiedy pokolorowałabym ten ołówek markerami albo flamastrami, mogłoby się okazać, że ciężko będzie, że te linie cały czas będą widoczne i ciężko będzie się później ich pozbyć, dlatego to jest moment, w którym je usuwamy. To też jest kolejne zadanie dla dziecka. Jeśli rysujesz z dzieckiem, to możesz jemu dać takie zadanie wyczyszczenia pola naszej pracy. Ok, i teraz tak. <clears throat> Kiedy kolorujesz, e, właśnie niezależnie od tego, czym kolorujesz, kolejnym takim trikiem, który chciałabym, żebyś poznał, poznała, jest, jest kolorowanie w warstwach. Zauważ, że kiedy koloruję markerami, to staram się robić właśnie takie okrągłe ruchy, że to nie są takie pach, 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 bo wtedy widać linię kolorowania, tylko staram się raczej robić to kulistymi ruchami raz przy razie. Przy kolorowaniu kredkami, takimi zwykłymi nawet kolor, ko, szkolnymi kredkami, też ta zasada ma zastosowanie. Natomiast jeśli chcę na przykład uzyskać lekko ciemniejszy kolor, na przykład pod łukiem brwiowym, to powtarzam w tych miejscach, gdzie, gdzie chcę, żeby było ciemniej, powtarzam e, właśnie to, to kolorowanie pod grzywką też troszkę <laughs> ciemniej. No i teraz relaksacyjna część naszego kolorowania, malowania to również jest ten moment, w którym dziecko może decydować, albo możesz to wręcz oddelegować dziecku, żeby to ono pokolorowało, ponieważ też pamiętaj, że kiedy kolorujemy, to w naszym mózgu pobudzane są ośrodki związane z nagrodą, to znaczy nasz mózg kolorowanie rozumie jako coś relaksującego, jako coś przyjemnego. W związku z tym, jeśli na przykład jesteś zestresowany, to nie śmiej się patrząc, jak inni dorośli na przykład kolorują sobie kolorowanki antystresowe. Ja sama w nie nie wierzyłam. Mówię szczerze, ja po prostu bardzo długo nie mogłam się pogodzić z konceptem kolorowanki antystresowej, czyli z takimi kolorowankami dla dorosłych. Ale okazywało się, że to rzeczywiście ma sens.
Dobra, jeszcze tylko detale, czyli błękitne wzory na rękawach. Tutaj innym różowym kolorem końcóweczka i zobacz, w kilka minut powstaje nam podobizna postaci, <laughs> być może ulubionej postaci bajkowej. Jak to zastosować? Możesz stworzyć na przykład bajkę rysunkową. Wieczorem na dobranoc opowiadać swojemu dziecku nowe przygody albo zachęcać właśnie to dziecko do wymyślania, owo swoje dziecko, <laughs> do wymyślania nowych e, historyjek. Możesz zamieścić taką Maszę na kartce urodzinowej. Może być to świetny pretekst do tego, żeby wymyślać, żeby tłumaczyć różne relacyjne rzeczy. Dlaczego Masza przyjaźni się z niedźwiedziem? Na czym polegają niuanse tej przyjaźni i relacji? Pamiętaj, że każdy rysunek może być nie tylko zajęciem czasu dla dziecka, ale może być pretekstem do rozmowy, pretekstem do budowania relacji. Jeśli podoba Ci się ten materiał, to proszę Cię o to, żebyś podzielił się nim z innymi ludźmi. Zasubskrybuj ten kanał, kliknij łapkę w górę. Kanał nazywa się Jak Ja, więc jest dość prosty do zapamiętania, ale jeśli włączysz sobie powiadomienia, czyli klikniesz na dzwoneczek, to będziesz na bieżąco z kolejnymi materiałami, a będzie ich coraz więcej właśnie w takiej tutorialowej formie. Mam też mnóstwo materiałów wiedzowych, psychologicznych o rysowaniu, o budowaniu relacji. I jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym tematem, to zapraszam Cię do grupy na Facebooku Jak relacje budować, <laughs> jak, jak sprytnie rysować, by relacje budować. Link do tej grupy, podobnie z opisem kursu prostego rysowania, którego jestem autorką, znajdziesz w opisie poniżej. Także jestem... I też moje pytanie do Ciebie. A Ty czym wolisz rysować? Markerami czy flamastrami? Markerami czy <laughs> kredkami? Podziel się w komentarzu, jeśli znasz tą bajkę, jeśli lubisz tą bajkę, to podziel się też tym, co byś chciał, żebym jeszcze narysowała, być może też z bajkowych postaci. Do zobaczenia. Trzymam kciuki za rozwój i wybuch kolorowej Twojej kreatywności. Daj znać, jak Ci się podobają te materiały. I do zobaczenia w kolejnych. Aha! Już jest, już ruszyła lista osób zainteresowanych nowym kursem prostego, sprytnego rysowania, więc możesz też być na bieżąco, tylko zapisz się w linku poniżej. Zapraszam do pozostałych playlist i, i działaj, rysuj, tylko rysuj nieperfekcyjnie. Robisz to dla siebie, dla swojego mózgu.